Siema ludzie, gramy dzisiaj w pizzę Work at the Pizza. Nie pamiętam jak tej nazwy tej gry, yy, więc no. Jest to już trzeci odcinek z maratonu i poróbmy tu coś. Update your look. Yy, no, świąteczny strój. Dziś jak to jest ma- maraton taki, to trzeba zrobić mm, strój jesienny. Chodźmy. Ogólnie sorry też za zamułkę, a nagrywam odcinek o dwudziestej drugiej trzy, a więc mm, się przebierało? Co jest? Nie chcę tego. Kurde. Dostałem te zamówienia. Mm, to idzie. Co to za morda? Bo to takie śmieszne. Ha, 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 ha. No tak. Mm, mm, to jest hair. Bo ja próbuję sobie zresetować całego skina. Ale nie aż tak. To, żem zepsuł. Dobra. Mm. Muszę się jakoś pozbyć tego, co tu się dzieje. Czemu nie ma żadnych aut? Może zaraz coś zrespi. To jest jakiś neon time ten pokazuje. Tak. Dobra. Jedziemy. C jeden. A jeden to jest chyba tu. Dobra, dajemy. Dawaj szybciej. Fajny skin. Przejdźmy się gdzieś na przykład na tą wyspę, na której jest tyle easter eggów. Pokażę wam jednego na tej mapie. Już nie, nie, nie pamiętam, jak to się robiło. Gdzieś tu pod mapą. Chyba tutaj gdzieś. Jedźmy tak. Trochę sobie oddalę kamerkę. Hmm.
I teraz tu. Gdzie się kończy to? Tak, tu jest. Chyba. Nie, jednak nie. Gdzie to jest? To jest chyba taka czaszka czy jakieś takie pomieszczenie. Mi się kojarzy. Aha, tak, to jest tu. Jak tu wejdzie, jak, jak moja postać pływa. Jak tu wejdziecie, to macie tutaj skrzynkę z hajsem. Bo to jeszcze, jeszcze działa. I bo jak to, ja to zebrałem, to nie wiem, czy mi to zadziała. No normalnie tu wchodziłeś i masz skrzynkę, tylko no ja już ją zebrałem. Fajnie, że naprawili, że się pływa, a nie ma zapadnięcia się pod mapę. Bo jeszcze jest tamta jedna wyspa taka. To potem jak z niej wrócimy, to pójdę robić skina. <clears throat> Bo tutaj się płynie do tej, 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 tej wyspy takiej. Czemu nie mogę płynąć do góry? Idziemy do tego. Tam był chyba hajs, ale go zebrałem. Tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem. Bardzo piękne chmury. Takie burzowe. Obyśmy doszli. Co to jest? Dobra, wypływamy. Już jesteśmy blisko. Dobra, a więc... W ogóle, bo kiedyś jak grałem na telefonie, to się mapa nie ładowała, czy coś. Yy, I nie dało się dojechać, bo normalnie jak jechałeś autem, to się auto zapadało, a sam pieszy nie mogłeś, więc no. Tylko to takie to było. A teraz normalnie doszliśmy. I gdzie to się wchodziło? W ogóle fajnie takie easter eggi dawać, no bo niby widać, ale no daleko jest. To jest co? Jakaś zapadnia, w którą wpadłem. To gdzieś prowadzi.
Daj hajs. Albo ja chyba z ciebie zabrałem. Skrzynko. To zaraz będzie reset charakter, ale jeszcze chcę iść na samą górę tej wyspy. Dobra. Już wysoko jesteśmy. No jak jeszcze coś znajdę. Więcej. Tutaj dalej jak się wchodzi po drzewach. Tak. Jestem na samej górze. Mm. O dobra. Mm. Z tym skinem za dużo nie zdziałamy. Ale można coś spróbować, bo jakby chyba się nie da zmienić nic. Koszulkę założymy i co? No i nie działa. Czemu wszystko jest za Robux? A nie. No widzicie, nie działa. Mm. Jakieś... Mm. Coś na głowę. Ciekawego. Tak. Czemu jakiś typ mnie wyniósł? Typie, coś ty zrobił. Nie no, to dzisiaj skina sobie nie zrobimy. Się nie da. Ale można spróbować taki jesienny. To potrzebuję tutaj coś <clears throat> jesiennego. Tak. Tak. Dobra, to może być coś na nogi. Już tu się coś patrzy na nogi. Chyba nie ma. To coś z tyłu. To. Albo nie. Mm. Nie wiem, to może będzie ciekawe. Mm, dobra, niech będzie.
Mm, tak. Shoulder. Dobra, idziemy, bo zbyt nudno tu jest. I lekko zamoknąłem, dobra, taki fajny skin. W ogóle, jak po co są te stickers? Dwa mam. To jest mój pierwszy, jaki miałem. Ten z kotem. Pokażę wam też malowanie auta. Kiedyś malowałem auto z każdym razem. W ogóle ta gra ma jakieś remody. Zobaczcie na tą wodę. Spróbuję pojechać do ta, na tamtą wyspę. A, na tamtej jeszcze tego nie dopracowali. A nie. Jednak zrobili. To jedziemy. Tylko czy jest daleko? <clears throat> I tu się chyba... Tutaj też powinna być taka górka. Ja ogólnie to się nie znam na takich rzeczach. Ale tu będę chyba pierwszy raz. Dobra. I tu kiedyś potem jakieś trajdy były, coś takiego. <clears throat> Ale to usunęli chyba już dwa lata temu, czegoś tak. Nawet więcej. Fajna baza, kolego. Jak tu się wchodzi? Jest tu coś w ogóle? Tak. Ja tu jestem, zobaczcie. Kurde, co tu się stało? Się zablokowałem. Dobra, znowu reset charakter. I wam mój dom pokażę. Może się da go zupgrade'ować. I ło. Dwa T. Dwa piętra. czternaście tysięcy, trochę drogo. Nie. Mm. Nagrałem ten odcinek dwudziestego trzeciego, czyli wtedy, gdy wam się już pojawił pierwszy. Więc no, ktoś na mnie... Aha, no zagłosowałem na usunięcie. To idziemy, żeby odcinek nie był jakiś mega nudny. To, to, to jest mój, ale brzydki. I to jeszcze wam pokażę samochód, jak ja kiedyś go malowałem. Tak. Czarne. Y czy nie to było chyba?
Nie wiem, jak to wyglądało. Coś takiego. Wcześniej to też było czarne. Jakieś losowe światło, tylko żeby nie było jak oryginały. W takim czymś jeździłem po mapie. A teraz czas przemalować dom. Jaki ja mogę mieć dom oczywiście. Czekajcie, muszę sprawdzić swoje logo. Jest czarny, czarna czcionka, a reszta biała, czy nie? Bo już kurde nie, kurde nie pamiętam. Yy. Jeszcze powiadomienie przyszło. Dobra, czerwone ja, jak drzwi, a obręb czarny. Bardziej czarny by mógł być, no ale ok. Dach czerwony. I coś niebieskiego jeszcze trzeba, jak jest na profilowym okna. Dobra. Jeszcze jest podstawa. A podstawa to samo co to. Dobra, to dom chyba gotowy. Nie jest jakiś najładniejszy, ale nie najbrzydszy. I zaraz pojedziemy do domu sobie coś kupić, bo no, jest trochę miejsca jeszcze. Jeszcze muszę trochę upchać. Mm, dobra, bo tu jest sklep. A tam jest jeszcze jedna wyspa z nami na tej wyspie. Na to już w tym odcinku nie pojedziemy raczej. Papryka. Kiełbasa. Nie wiem co to. O, tu pamiętam jakieś zawsze na jakieś eventy do kupienia. Dobra, co ty dla mnie masz? Co to jest? Czy ty chcesz mi goś jakąś półkę sprzedać po taniości? Minus pięćdziesiąt. Ja takich rzeczy nie potrzebuję. Mm. Niezbyt. Mogę w sumie kupić tego kwiatka. I to jest jeden zakup. Teraz idziemy do domu i to postawimy.
Tylko to jest w dekoracjach. To jest tu. Ile ja mam rzeczy jeszcze? Dobra, kupiłem w tym odcinku, to muszę to gdzieś postawić. To będzie idealne miejsce. Musimy poszukać kilka idealnych miejsc. Kilka samolot, który nawet mi się nie przyda. Mm. Tak. Tu R działa. Bo jakby ja to chciałem postawić przy ścianie. Ale gdzie ja to mam? Tak. Gdzie ja to postawiłem? Tego psa. Tu jest w miarę ładnie. Aha, tutaj. Po co mi parasolka? Albo pada. Mm. Co by tu jeszcze postawić? Tak. I pizzowa choinka, mimo że to jeszcze nie jest to święto, no to tak. Pizzowa choinka. Mm. Tu. <clears throat> Na koniec odcinka jak zwykle jakieś fajne miejsce, czyli wskoczę. Co tu się dzieje? Czyli na przykład wskoczę jakoś na dach domu. Mm, tylko jak to zrobię? Chyba wiem. Podjadę samochodem. Aha. Czy ja właśnie podskoczyłem samochodem? Jak to działa? Dobra. Jest. Jestem. Yy, nara ludzie.